Witajcie kochani, kroczymy w Dniu Pańskim razem z Matką Bożą przy Jezusie. Dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Jana. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. Wesele, zabawa, stoły biesiadne, tańce, Jezus i Maryja i apostołowie. Kiedyś na moich rekolekcjach bardzo mocno poruszyła mnie myśl, rozważając właśnie ten fragment, czy ja, kiedy idę na wesele, myślę o tym, żeby być tam myślą i sercem z Jezusem. Czy mój sposób zabawy, świętowania, odpoczynku jest przyjazny Jezusowi? Czy miałam taki mocny też obraz, czy mój sposób odpoczywania sprawia, że Jezus czuje się dobrze? Czy mógłby się czuć nieswojo, patrząc na mnie, jak ja się zachowuję, co wybieram? Dzisiaj chcę Was zachęcić do tego, abyśmy w modlitwie poprosili Pana Jezusa: naucz mnie pamiętać o Tobie w czasie świętowania, w czasie zabawy, w czasie wesela, w czasie odpoczywania. Spróbujmy żyć tak, żeby Jezus się czuł naprawdę, jeśli tak można powiedzieć, komfortowo w naszej zabawie, aby czuł, że o Nim zawsze pamiętamy. I prośmy o to Matkę Bożą, która też była na tym weselu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Proszę Cię, Maryjo, abyśmy do świętowania w naszych rodzinach, do świętowania z naszymi przyjaciółmi wnosili Jezusa. Amen. Kochani, pięknego dnia i dzisiaj zachęcam Was do kontynuacji naszej modlitwy pieśnią weselną. Raduje się dusza ma, a więc zatańczmy Panu.